Niektórzy wierzą w horoskopy. Ja wierzę w to, co zastygło w wodzie lata temu. Anna, Hela, Jowita. Brat wraca do domu. Nie do papaja, ale do źródła bólu. Posłuchajcie mojej diagnozy.
To zaczęło się w Andrzejki, gdy laliśmy gorący wosk. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, jak okrutny bywa los. Kształt, co zastygł w zimnej wodzie, wywróżył mi mroczny stan. Kalectwo umysłowe, mój jedyny stały plan. Lata spędzone w salach, gdzie ściany mają miękki splot. Poznałem tam każdy szept i każdy duszy zwrot. Miałem styczność z tymi, co widzą świat przez mgłę. Dziś sam jestem pacjentem i lekarzem w swoim śnie. Na co dzień mam kontakt z kimś, kto zna mnie najlepiej. To ja sam w tej pustce, w tym wewnętrznym sklepie. Wierzę we wróżki, bo magia to jedyny klucz, by z tej szarej rzeczywistości w końcu się wyżuć. Dziś aplikuję do mroku, gdzie siostry moje są. Anna, Hela, Jowita, one ten sekret znają. Poznaliśmy się przy kurczaku, lecz przeznaczenie to nie żart. Davidek kładzie na stół swoją najmocniejszą z kart. Będę wróżbitą w kitlu, będę badał wasz lęk. Słyszycie to wosku na wodzie cichy pęk.
Gdy spotkałem je na kuchni między sokiem a sałatką, wiedziałem, że z nimi każda sesja będzie gratką. To brakujące ogniwa w moim rozbitym życiu. Trzy siostry wróżki, co żyły dotąd w ukryciu, mówią, że brak mi balastu. Ja mam nadmiar wizji, nie potrzebuję jąder, by dokonać tej dywizji. Analizuję chorych, bo sam w tym bagnie stałem. Każdą traumę Los Santos już dawno pokochałem.
Chcę biurka obok, nie chcę wróżyć waszych ran. Jestem Davidek, wasz nowy psychiczny pan wosk. Wywróżył mi drogę, a Andrzejki nie kłamały. Dziś stoję przed wami, a gabinet jest zbyt mały.
Popatrz w tę wodę. Widzisz ten kształt? To moja aplikacja. Nie mam papierów z uczelni. Mam papiery z izolatki. Anna, Hela, Jowita. Wasz brat prosi o głos. Zróbmy im sesję, której nie zapomną.
Dziś aplikuję do mroku, gdzie siostry moje są. Anna, Hela, Jowita, one ten sekret znają. Poznaliśmy się przy kurczaku, lecz przeznaczenie to nie żart. Davidek kładzie na stół swoją najmocniejszą z kart. Będę wróżbitą w kitlu, będę badał wasz lęk. Słyszycie to wosku na wodzie cichy pęk.